Wielkimi krokami zbliża się jeden z najważniejszych dni w roku dla zakochanych. Mowa oczywiście o walentynkach. Ten dzień można spędzić z Pałacem Kultury Zagłębia. Walentynki z Pałacem Kultury Zagłębia. Co przygotowaliście Państwo na tę okazję?
Każdego roku zbliża się taki okres, kiedy większość mężczyzn staje przed dylematem, co zorganizować z okazji walentynek, czyli święta zakochanych. Na pomoc wychodzi Pałac Kultury Zagłębia, który opublikował taki pałacowy poradnik miłosny. A w skrócie, co trzeba zrobić, żeby te walentynki nadchodzące były udane? Po pierwsze, trzeba wybrać jakieś wydarzenie, na które zaprosimy swoją wybrankę. Mamy do wyboru koncert nominowanej do Fryderyków Kasi Lins, która występowała na wielu festiwalowych scenach, m.in. Openera czy Męskiego Grania. Ten koncert odbędzie się w dzień walentynek o godzinie 19. Bilety to są w cenie 35 zł. Lub dzień później, czyli 15 lutego o godzinie 19 w kinie Kadr będzie wyświetlony film Marianne i Leonard. Jest to historia miłosna Leonarda Cohena. Gdy już wybierzemy takie właściwe wydarzenie, które nam najbardziej odpowiada, trzeba zarezerwować bilety. Można to zrobić na stronie www.palac.art.pl lub bilety.palac.art.pl. Gdy już mamy zarezerwowane bilety, musimy oczywiście zaprosić naszą ukochaną. Najlepiej włożyć koszulę, sprawdzić, czy jest czysta. Jeśli jest czysta, to własnoręcznie ją wyprasować lub poprosić o pomoc mamę, jeśli sami nie potrafimy tego zrobić, a wielu mężczyzn niekoniecznie potrafi prasować koszulę. Ważne, żeby nie angażować do tego swojej ukochanej czy żony. Gdy już mamy na sobie koszulę, kupić jakiś bukiet kwiatów, najlepiej jej ulubionych kwiatów, jednak taki bukiet z marketu też będzie dobrym rozwiązaniem. Idziemy z kwiatami, zapraszamy na koncert lub seans, ale nie zdradzamy dokładnie, co to będzie za wydarzenie, gdyż tajemniczy mężczyźni są bardziej pociągający. Umawiamy się w danym miejscu, na przykład na Placu Wolności przed pałacem w Dzień Walentynek, najlepiej godzinę przed wydarzeniem. Oczywiście ubieramy się w miarę elegancko, ale bez przesady. Bierzemy pod rękę swoją wybrankę, idziemy do kawiarni Pałacu Kultury Zagłębia. Tam kupujemy kawę, najlepiej dwie, żeby nie wyjść na sknerę, i dwie PKZ-ki, czyli wykwintnie czekoladowe ciastka pałacowe. Oczywiście pomagamy się jeszcze rozebrać wcześniej naszej wybrance, odwieszając płaszcz na wieszaku.
Poruszamy wtedy rozmowę jakąś adekwatną do sytuacji. Może być to temat muzyki. Po położeniu kawy i ciastek na stole można wybrać jedną z płyt z pudła pełnego płyt winylowych w kawiarni. Najlepiej taką płytę, która zrobi nastrój romantyczny i puścić ją w kawiarnianym gramofonie. Na 15 minut przed wydarzeniem zapraszamy naszą wybrankę na kolejną niespodziankę i idziemy do sali, w której odbywa się bądź koncert, bądź seans. Zasiadamy wygodnie w fotelu i oddajemy się emocjom, które są prezentowane. W drodze do sali można jeszcze odwiedzić wystawę prac pałacowych pracowników, która znajduje się w holu głównym pałacu. A można to zrobić bezpłatnie, gdyż jest to wystawa ogólnodostępna, zresztą jak każda wystawa w pałacu. Po skończonym koncercie czy seansie filmowym wypada nam zaprosić naszą wybrankę, jeśli oczywiście nie jest to żona, na lampkę wina do siebie do mieszkania. Jeśli się na to zgodzi, wtedy musimy kuć żelazo póki gorące, ale już co dalej będzie i jak się ten wieczór potoczy, zostawiamy już naszym odbiorcom i tym, którzy w dzień walentynek lub dzień po odwiedzą Pałac Kultury Zagłębia.